Dzień dobry. Witam Was z tego pięknego, malowniczego miejsca zwanego stacją Lotos na Gdańskiej Osowej. <laughs> Mamy zapięty składzik pod przyczepę, co oznacza, że znowu turlamy się w jakieś miejsce. Troszeczkę nas nie było, troszeczkę nie wyjeżdżaliśmy, różne rzeczy się działy, o czym może powiem później. Eee, także tych, którzy czekali na naszego kolejnego vloga, przepraszam za ponad dwudziestodniowy postój. W każdym bądź razie dzisiaj wyjeżdżamy i mam nadzieję, że będzie z tego e, kolejny fajny odcineczek. Jedziemy dzisiaj na Wyspę Sobieszewską. I tyle wam powiem na razie. A co tam się będzie działo, sam nie wiem, zobaczymy. Cześć! Nie byłbym sobą, gdybym nie pokazał, jak wyglądamy w środku przecież. No oczywiście, że tak. Gdzie jest Jonasz? Jonasz gdzieś tam skitrany z tyłu. Dobra. Come on. Jedziemy. Z gdańskiego Lotosa, ze stacji paliw, pochwyciliśmy jeszcze Subwayka. Dawno nie jadłem. Uwielbiam te kanapeczki.
Ja też.
Super są. Mm. Lubicie saba? Tak. Lokowanie produktu teraz następuje. Właśnie przejeżdżamy ze stałego lądu na wyspę. Swojego czasu, a dokładnie to chyba jeszcze rok temu, był tutaj most pontonowy, a w tamtym roku został zbudowany już taki most
Na to.
No, można
stały.
Patrzę.
patrzeć.
Przyznam szczerze, nie mam pojęcia, czy on jest otwarty cały czas. Chyba tak, bo pontonowy był otwarty w jakichś tam godzinach, a ten jest chyba otwarty cały czas.
Bo było światło, było światło.
Oczywiście są światełka, jakieś tam nawet szlabaniki, bo co jakiś czas ten most jest otwierany dla przepływu statków.
Tak, na jakiś
No i jesteśmy na Wyspie Sobieszewskiej.
Jesteś na miejscu.
G P S mówi, że jestem na miejscu. I to jest pierwsza miejscówka na Wyspie Sobieszewskiej, którą e, e, znaleźliśmy. Nie będziemy dokować się tu dzisiaj przyczepą. Chciałem wam ją tylko pokazać. Koordynaty do tej miejscówki na pewno znajdziecie w opisie tego filmu. Nie stajemy tutaj, ponieważ te mocno ażurowe barierki i głęboka woda, która znajduje się za tymi barierkami, jest dla nas elementem troszeczkę zbyt stresującym, jeśli chodzi o Jaśminę. Ale pokażę wam taki ogólny view. Jest tu naprawdę uroczo, fajnie, kawał rzeki, Wisełka sobie płynie, super jest.
Jest to miejscówka, która e, prawdopodobnie jest jakąś działką, ale na co dzień służy jako parking, natomiast na pewno nie jest to formalny parking. Wydaje mi się, że jest to działka, ponieważ tam jest skrzynka elektryczna. E, natomiast z Park for Nighta wiem, że e, i też znajomi tutaj stawali, że jest to miejscówka, która jest regularnie e, użytkowana przez karawaningowców. Jedziemy dalej.
Nie.
Czy bokiem byśmy przyjechali, nie?
Tu jest pięknie, tu jest pięknie, tu jest przepięknie. Proszę Państwa, jesteśmy tak. Yy, przy lesie, na jakiejś takiej polance fajnej.
No właśnie.
Przy Pizza Plus.
Pizza Plus.
Polecam, nigdy nie byłem. Tak.
I po tym jakże e, imponującym i ciekawym, intrygującym wstępie Jasia znaleźliśmy się w miejscówce numer dwa, która jest zwykłą polanką służącą jako parking. Obok znajduje się jakaś knajpka. Jest tu kawałek trawy, na którym Julka mówi, że można tu jeździć. Myślę, że dzisiejszą noc sobie tutaj spędzimy, stając sobie o gdzieś na przykład tutaj, drzwiami w tamtą stronę i będzie fajnie. Tam nawet znajduje się śmietnik i toj-toj, więc fajnie. Waga trzysta sześćdziesiąt, e, gdzie ja zasłaniam całą e, przestrzeń.
Polecam. To miejsce jest najlepsze, bo można jeździć na
Dlaczego? Dlaczego?
Polecam kanał dwa plus cztery, najlepsze, najlepsze filmy.
Mamy jeszcze do obczajenia w miejscu trzecią miejscówkę, ale myślę, że zrobimy sobie tak, że dzisiaj zadokujemy się już tutaj. Już za chwileczkę zachodzi słońce, więc to miejsce naprawdę jest pyszne i myślę, że sobie tu zostaniemy na noc. A jutro, jak będziemy mieli ochotę, to pojedziemy sobie w inne miejsce na drugą stronę Wyspy Sobieszewskiej i pokażemy Wam miejscóweczkę numer trzy. Ha. Dzięki temu ten materiał będzie bardzo interesujący.
Panie, pięknie pan zapankował, zap, zaparkował.
Właśnie nie wiem. Postanowiliśmy sobie tak tutaj przycupnąć. Czyli taki zakąteczek żeśmy sobie tutaj wygospodarowali przed naszą przyczepą. Zaraz jeszcze spróbuję ją tu wypoziomować. Jedyny minus tego miejsca, który, miejsca, które od razu nam się tutaj uwidocznił, to tu jest strasznie dużo komarów. Znaczy nie wiem, czy strasznie dużo. Tam przy krzakach było dużo. Tu jest może ich trochę mniej, ale myślę, że się wysmarujemy i w ogóle są jakieś takie dziwnie duże. Takie o. To co jest w tym miejscu, to jest ptasi raj. Czyli taki... Czym jest ptasi raj? Asia, to jest park? Rezerwat. W tamtą stronę jakby pójść.
Ale to spróbujemy pokazać Wam jutro. <laughs> Bo dzisiaj już troszeczkę za późno, by nas tam coś pozjadało. W sensie mówię o komarach. Tak jak widzieliście przed chwilką na ujęciu, poziomiczka, która nie jest jakoś mega dokładna. Sama poziomica jest dokładna, natomiast podłoga wiadomo, że w pewnych miejscach gdzieś tam czasami jest lekko krzywawa prawdopodobnież. Dlatego w różnych miejscach pokazuje różne stopnie nachylenia. Natomiast pewne jest, że trzeba ten bok przyczepy troszeczkę podnieść do góry. I pokażę Wam, jak ja to robię. Nie kupowałem żadnego kamperowego najazdu, ponieważ są drogie. Wyciąłem sobie dwie takie deseczki, które są dla mnie takim sprytnym najazdem. A dla Jaśminy w tym miejscu najfajniejsze jest to, że jest tu ogromna piaskownica. Oczywiście nie jest to piaskownica, tylko jakiś rozkopany teren. Nie wiem, czy umyślnie po to, żeby tutaj po prostu samochody dalej do rezerwatu nie wjeżdżały. O, tamtą drogą. Czy po prostu jest to jakieś miejsce offroadu. W każdym bądź razie, czymkolwiek to dla kogoś jest, dla Jaśminy jest to ogromna piaskownica. Duża piaskownica, nie? Dużo piasku. Wysmarowaliśmy się offem i komary jakoś zniknęły. Nie wiem, może dlatego, że słońce zaszło.
Jajko! Jajko!
Ziajko?
Jajka.
A to ziajko. Lokowanko produktu. Po prawie dwudziestu, nie wiem, czy piętnastu minutach przepychania się z dziećmi. Załóż kurtkę, nie, nie chcę tej kurtki, załóż buty, nie, po co mi buty, chyba jednak nie pójdę. Wychodzimy z przyczepy i póki jest jeszcze jasno, <laughs> farsa. <laughs> Eee, idziemy sobie tutaj laskiem w stronę morza. Tak już idziemy kilkanaście minut sobie tą leśną ścieżynką. W sumie nie wzięliśmy żadnych komórek, więc nie mamy żadnego nawi.
O, jak wygląda ja, mama.
Tak idziemy, idziemy i zastanawiamy się, czy dojdziemy do tego morza. Z tego co pamiętam z mapki, to jest tutaj dosyć daleko do morza, w sensie, że to nie jest tam dwieście czy trzysta metrów. Z kawałek trzeba przejść. Ale jak tak jeszcze chwilę będziemy szli, morza nie będzie, to po prostu zawrócimy i sobie zrobimy taki spacerek po lesie.
Będziemy kąpać.
Co będziesz robić jutro w morzu? Co będziesz robić?
Mm.
Kąpać się, tak?
Nie będę kąpać.
Mhm.
Ale nie będę kąpać, ale troszkę.
Troszkę tylko.
Zlądowaliśmy do przyczepy, dosłownie już naprawdę robiło się mega szarawo i spędzimy ten wieczorek już w przyczepie, a ja idę się kąpać. To jest odpowiedni moment na to, żeby stestować w praktyce takiej zupełnej na dziko, jak działa cały system zainstalowany przez doktor Campera. I właśnie, tak przy okazji, o, jak już jesteśmy tutaj w łazience pod prysznicem, to zobaczcie, jaki fajny patencik sobie ostatnio zbudowałem. Bardzo y, jakby przeszkadzało mi to, że w naszej przyczepie w jednym pomieszczeniu jest jednocześnie i toaleta, i prysznic. Postanowiłem więc zbudować sobie taki podest, który kładę za dnia, y, po którym chodzimy normalnie butami, nogami brudnymi i tak dalej. Natomiast jak chcę się wykąpać, no, tu jest taka systemowa, systemowy otworek. Wyciągam sobie ten podeścik, on jest na pięciu nóżkach takich meblowych. Stawiam sobie gdzieś obok i mam dostępny elegancko do kąpania brodzik, którego nie będę musiał wycierać po kąpieli i którego też nie będę musiał przed każdą kąpielą nie wiadomo jak czyścić z piasku naniesionego butami. Dobrze sobie to wymyśliłem, co? Czuję, że tak. Dobra, do kąpanka. Ale cieplutka woda, i se włosy umyję, będę ładny. Idę na miasto, na Sobieszewo. Ogień.